Witam w dzisiejszym filmie. Jestem na Fuksiarzu, ponieważ przyszedł mi SMS, że jeżeli wpłacę 100 zł, otrzymam 100 zł freebetu, ale dopiero teraz zauważyłem, że musiałbym przez nową aplikację się zalogować, żeby to otrzymać. Nie zauważyłem tego w moment, także płaciłem po prostu przez konto i dostanę chyba 100 zł freebetu, no ale dobra, mniej ważne, 50 zł, nie 100. Zaczynamy Bodo, Glimt, Jagiellonia. Tu gram, że obie drużyny strzelą gola. W siatkówce gramy, że Polska wygra. Jest to taki mecz 50 na 50, no ale kibicuję Polakom, także dodaję ich na kupon i tu uważam, że Włosi z Francją wygrać powinni. Jeszcze sobie patrzę na sety, bo jestem ciekaw, jaki kurs jest, ale dobra, po prostu gram, że Włosi wygrają, tak będzie najbezpieczniej, bez żadnego kombinowania. I tak, jest freebet 100 zł, dobra, czyli jednak 100 zł freebetu dostałem, także z tego na pewno skorzystam, no ale to układamy dalej kupon, bo to nie wszystko. Mam bardzo fajny kurs, tylko nie wiem, czy go znajdę. Zrobię to z wami, bo ten kurs jest przekombinowany, jest tak duży, a nie ma on przełożenia na rzeczywistość i no tutaj jest niższy u fuksiarza, bo normalnie on wynosi ponad 3,30, no ale tak czy siak dodaję, bo Julia jest niby underdogiem w tym spotkaniu, ale wcale tak nie jest. No ma naprawdę dużą szansę na wygranie tego starcia, jest szybka, unika ciosów, wyprowadza proste kombinacje, ciężko trafić, pracuje na nogach. Kurs 2,50 to promocja. Kopenhaga mierzy się z Banik, kurs 1,33. O, dość niski, no ale Kopenhaga na pewno sobie poradzi. I dorzucimy sobie jeszcze 2-3 spotkania. W tym spotkaniu, które będzie o 20:30, gram co najmniej 2 gole w meczu po kursie 1,35. I to samo gram w spotkaniu Slavia Praga Union powyżej 1,5 goli i do wygrania 1844 zł. No i co? To gram. Freebetu tutaj nie mogę zagrać, ponieważ kursy muszą wynosić minimum 1,40, a tu mam takie 3 niższe. Także co? Stawiam za stówkę do wygrania 1844. A teraz przygotuję jakieś kupony na live i może się uda coś fajnego wygrać, czyli mam tutaj na myśli z 500 1000 zł z tego freebetu. Także co, przygotowuję pierwszy kupon i zaraz zobaczymy, co zagramy. Tu już widzę, że fajny kurs na gola. Jest 64 minuta, a w Japonii gole padać lubią i tutaj nawet mógłbym się pokusić o 1,5 goli w meczu, ale to zobaczymy, może tak zrobię. I kupon składa się z 3 spotkań, obstawię to do wygrania 337, mam nadzieję, że wszystko zadziała. To dlaczego tego nie mogę obstawić? No jednak chyba muszę to postawić przez aplikację, także pobieram aplikację.
Dobra, wszystko chyba działa. Zaraz zobaczę. Prawda, że ten kupon jest w grze, ale chyba obstawiłem to spotkanie. Zgadza się, kupon jest w grze, do wygrania 365 zł. Tu gramy co najmniej jeden gol. Atletico musi strzelić jeszcze dwie bramki, gra z drużyną z Hongkongu, także nie powinno być z tym problemu. Limassol gra z Lechią Gdańsk. Tu obstawiam, że będzie co najmniej jeszcze jedna bramka w tym spotkaniu. Generalnie polecam Wam wejść sobie na naszą stronę i tutaj macie często darmowe typy. No w sumie codziennie macie chociaż jeden darmowy typ, też macie dużo newsów, fajne rzeczy i możemy sobie wejść w wyniki darmowych typów. To na telefonie, większość osób korzysta z telefonu, także na telefonie to dużo lepiej widać, ale w tym miesiącu mamy wszystko trafione. Tutaj bardzo fajny kurs, wczoraj też fajny kurs, tu gramy Jagiellonia po kursie 1,30, że strzeli gola. Też taki typ, który wejść musi i naprawdę fajnie to wygląda. A takich darmowych typów będzie ponad 30 w tym miesiącu, także warto wchodzić i korzystać. Kupon wygląda bardzo dobrze. Lechia Gdańsk Limassol 4 gole, potrzebowaliśmy 3, tu potrzebowaliśmy jednego, jest, a tu potrzebujemy 4 dla Atletico. Trzeci padł, mamy 40 minut na ostatniego gola. No i wygrana będzie 365 zł, także już naprawdę przyjemna wygrana. Freebet wykorzystany bardzo dobrze. Oczywiście na koncie mamy 265 zł, nie 300, no bo freebet to taką dostajemy stówkę, którą odliczamy od wygranej, no ale mamy 265 zł jakby za darmo. Kolejny kupon gotowy, powtarza się ten mecz, Polska wygra z USA, Galen pokona Śląsk Wrocław, tu mamy Ligę Niemiecką i tu gramy, że HD wygra to spotkanie po kursie 1,48 i Into the Breach Ecstatic, tu gram, że Ecstatic wygra pierwszą mapę i gramy to za stówkę. Zagrałem kupon i do wygrania jest fajna suma, troszkę mniejsza i nie gram tego spotkania, gram te trzy spotkania, a do tego spotkania gram za 105 zł, że Monte wygra mecz dzisiaj w oczywiście CS2 i Sashi pokona One Win i do wygrania 675 zł za 105. Po dobrym początku, po słabej środkowej fazie gry i po dobrej końcówce wygrywamy z USA 3-2. Wynikiem 15-13 mieliśmy 14 do 10, ale udało się, zamknęliśmy to spotkanie i główny kupon, pierwsze spotkanie rozliczone jako wygrane. Kolejne już będą powoli się zaczynać za pół godziny, a na kuponie drugim, który jest w grze, jedno spotkanie już w grze i zaraz rozpocznie się Sashi, bo jeszcze się nie rozpoczęło, i piłka nożna w Niemczech, a o 20:30 będzie spotkanie Śląska-Wrocław. Kupony w grze, ale nie zwalniamy tempa i przygotowuję kupon na żywo. W meczu Kopenhagi chcę zagrać, że w pierwszej połowie będzie co najmniej jeden gol, gdzieś to występować musi. Powyżej 0,5, kurs 1,60. Zagramy to na pewno za 60 zł. W Pucharze Polski tu zagramy powyżej 2,5 goli. Stawka wyniesie 60 zł, ale potrzebujemy jeszcze kilku spotkań na kupon i dorzucę takie dwa, które uważam za słuszne. Dorzucimy na kupon, że PSG wygra ze Sturmem Graz, jest druga połowa. PSG prowadziło 2-0. Grają takim składem w połowie. Dużo dobrych graczy jest na ławce, także myślę, że to spotkanie mimo wszystko, że to jest nawet towarzyski mecz, to wygrają i dorzucamy ostatnie spotkanie na kupon. Ostatnie spotkanie to Lugo Sporting i gramy to po kursie 1,20. Niski kurs, gram tu tylko jednego gola. Dobra, to akceptuj każdą zmianę. 351 zł do wygrania. W Kopenhadze czas minął, jest 35 minuta, także kurs na gola raczej wzrósł, a może nawet spadł. Nie wiem, co się wydarzyło. Chyba był wyższy kurs, nie wiem, o co chodzi. No ale dobra, mniej ważne, bo gol na pewno w połowie padnie, także czekamy na gola i zostaje nam jeszcze stówka na późniejsze granie. W spotkaniu Kotwicy Kołobrzeg padł gol, trafili na 2-1, także pierwsze spotkanie jest wygrane. Brakuje gola w spotkaniu Kopenhaga. Jest 45 minuta, właśnie się rozpoczęła, ale będzie pewnie też czas doliczony, także tutaj gol powinien jeszcze paść, chociaż Banik gra bardzo ofensywnie i Kopenhaga ma trudności ze zdobyciem gola. Sądziłem, że jednak będzie to prostsze, no ale jeszcze szansa na tego gola jest spora. W tym spotkaniu aktualnie Monte wygrało pierwszą mapę, Sashi przegrało pierwszą i to bardzo mocno przegrali, ale aktualnie sobie dają radę. A na głównym kuponie drugi zakład jest rozliczony jako wygrany. Slavia Praga strzeliła już dwa gole. Sędzia doliczył tylko jedną minutę, także... O kurde, czekajcie, bo ja zagrałem poniżej 0,5 goli. Powiem szczerze, że to był przypadek z tym zagraniem, ale powiem wam, że jestem farciarzem. Szczęście sprzyja tym, którzy grają. Naprawdę byłem przekonany, że już jest za późno. Wy pewnie to widzieliście wcześniej, także macie teraz z tego ubaw. Ale super typ siadł. Dobrze, że ten gol nie padł. Za stówkę, którą jeszcze miałem na koncie, zagrałem dwa kupony, ale takie totalnie powiedzmy na farta, no bo i tak jestem na plus w tym filmie, no to zagrałem tak mocno ofensywnie, no Julka wygrała, tak jak wam mówiłem, kurs był fajny, to zagrałem, że Inter wygra, gdy przegrywali 1-0, no i te gole, ilości goli, które zagrałem, tu jeszcze może wejść, tu też może wejść, no ale szansa jest znikoma, także ten kupon już odpuszczamy, jak wejdzie to wejdzie, jak nie to nie. A tutaj ten zakład jest wygrany, Sashi wygrało pierwszą mapę, przegrali mocno, ale dwie kolejne Wygrali, ta drużyna też wygrała, a tu w meczu Śląska-Wrocław jest już prawie 80 minuta, przegrywają 2-0, no i nie zapowiada się na to, żeby coś się zmieniło, także w tym odcinku wygrana będzie 675 zł, czyli 575 zł profitu. Wydaje mi się to fajną dniówką, także czekamy na zakończenie tego meczu i w sumie Wam pokażę, że spotkanie Sashi jest zakończone. Wchodzimy na HLTV, jeżeli chodzi o CS-a, to zawsze są wyniki i mamy wygrali wynikiem 2-1. Czekamy, aż też ten zakład zostanie zaakceptowany. Długo to trwa na fuksiarzu, to jest jakiś minus, ale ważne, że wygrana i czekamy jeszcze na zakończenie spotkania w piłce nożnej. Wszystkie mecze zostały już rozliczone, wygrana 675 zł, czyli prawie 600 zł profitu, ponieważ płaciłem stówkę i dostałem 100 zł freebetu. Także jeżeli byście też chcieli odebrać bonus powitalny, no to macie w linku opis oferty, link do rejestracji, także wszystko macie w opisie. No i jakbyście chcieli właśnie korzystać z tych darmowych typów, które są codziennie dostępne, to zapraszam na stronę Akademia Wygrywania i codziennie jest darmowy typ, jest kilka na Instagramie też są, a zawsze można kupić pakiet miesięczny i grać codziennie dużo wyższe kursy, ale oczywiście można korzystać z samych darmowych. No to co, odcinek fajnym profitem zakończony. Widzimy się niedługo. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć. Zakończyliśmy odcinek, ale nagle na koncie jest 2300 zł, także jeszcze szybka opowieść. Położyłem się już do spania, ale leżałem i jakoś senny nie byłem, także zobaczyłem, że są fajne mecze. No i co z tymi meczami? No obstawiłem mecze na żywo, to był tylko jeden kupon za 105 zł 14 groszy i wygrałem 17 730 zł i 60 groszy. Bardzo ładnie posiadały kupony, wszystkie z zapasem, żaden na styk, tylko każdy z zapasem, także naprawdę przyjemnie zakończam ten odcinek. 2300 na koncie, czyli 2200 profitu. Przyjemna dniówka.